Siema, tutaj Jujas i zapraszam was na kolejny odcinek serii Bloons T D sześć. No i dobrze, po raz kolejny wracamy. Jest nowy update, jest nowy content, wersja czterdziesta pierwsza, wydana siódmego bodajże lutego, pierwszy większy update w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, znaczy większy, to jest ponoć nie taki duży update, jakby był normalnie, według twórców, no ale zobaczymy. Po pierwsze, najważniejsza rzecz, nowy paragon dla podwodnej małpki, Rdzeń Morskiego Oblężenia. Śmieszna nazwa, ale chyba nawet w angielskiej wersji śmiesznie to brzmi. Dobrze, dalej nowa mapka, średnio zaawansowana, siarkowe źródła. A tak, możliwość teraz grania w kooperacji w wyzwaniu bossa. Chodzi o to zwykłe wyzwanie, a nie o to specjalne, które tam jest co tydzień. No i oczywiście, tak jak zawsze, nowe rekwizyty, ścieżki, jakieś inne duperelki. Nowe zadania, chyba trzy, o ile dobrze widziałem, i przedmioty w sklepie z trofeami. No i jak zawsze balans, czyli jakieś nerfy, buffy. Z tego co widziałem troszeczkę, to jest dość dużo nerfów, ale jakoś mocno się nie przyglądałem, bo mi się nie chciało. <laughs> Aż tak bardzo. No i dobrze, pierwsze co to małpka podwodna. Odblokujmy sobie ten rdzeń morskiego oblężenia, nowy paragon. O, niezmierzony zasięg, moc i synergia z innymi małpimi wieżami i bohaterami stawiają wszystkie blony pod ostrzałem. No dobra, milion punktów doświadczenia aż potrzeba. O, dobra, czterysta tysięcy kosztuje na normalnym poziomie chyba trudności. To nie jest wcale tak dużo. Chyba jeden z tańszych paragonów. Okej, teraz tak, oczywiście sklepik. Są nowe rzeczy. Zwierzaczek dla Benjamina. Dobra, niech będzie. Awatary i banery mnie raczej nie interesują. Nowy skin do Moba. Wiecie co, może sobie pozmieniam te skiny, bo ciągle mam te same. Fajnie, bo coś w sumie zmienić faktycznie. Tak, weźmy sobie. Niech będzie ten żółw z ostatniego update'u. Omar, B F B, czemu nie? I ten wieloryb, Bad. Czemu nie? Okej. Jeszcze pajączka sobie ustawię. Nie garb się, jest pajączek, no i dobrze. Sprawdźmy sobie w takim razie. No, tylko nie będę mógł sprawdzić O ile się nie mylę, w tym sandboxie tego paragona, bo jeszcze go nie zdobyłem w żadnym trybie. Więc najpierw trzeba będzie go normalnie odblokować. Próbujmy tutaj. Jest ta mapka Mróz. Nie będziemy się męczyć, na łatwym <laughs> zagramy. Próbujemy go odblokować. Akurat jest Admirał Brickell, to jest idealny bohater. No i dobrze, jedziemy. Dobra, oczywiście mapka podwodna, więc fajnie było mieć dużo wody. Tutaj jakoś dużo nie ma, ale wystarczy. No i okej, jedziemy. Trochę to potrwa, zanim będę mógł tego paragona postawić w ogóle. Będzie, będę potrzebował mnóstwo kasy. Dobra, postawmy pierwszą mapkę podwodną. Prawdopodobnie w tym miejscu będzie w przyszłości stał paragon. To jest dosyć dobre miejsce. Dobra, czterdziesta rundka. O, jest pszczółka faktycznie. Okej. No to jedziemy dalej. Free play. No i jedziemy zdobyć tego paragona. Okej. Jest pierwszy tier piąty. Dowódca, fajnie. Akurat na sześćdziesiątą trzecią rundę, miło. Na szczęście może wszystko rozwalać. Dzięki biurowi wywiadu. Nie wiedziałem, że tu wioskę można postawić, szczerze mówiąc, w tym miejscu. Przez przypadek, to teraz znalazłem. Także miło, przydatne miejsce. O, dobrze. Wzmacniacz. O, teraz reaktor ma nowy przycisk wynurzania i zanurzania się. Nie ma już tego tutaj. W tych opcjach targetowania, tylko jest tu. Okej. Ciekawe. Nie wiem, czy to jest jakoś super przydatne, no ale okej. Miło. Kolejna opcja. Chyba można przepisać skrót. Dobra, trzysta czterdzieści tysięcy. A no tak, bo gram na łatwym. Okej, wszystko jest na miejscu. Wystarczy teraz tylko kasę zbierać. No niby trzysta czterdzieści tysięcy, ale chciałbym tak, no z dwa miliony, żeby ten pasek z dodatkową kasą napełnić. A to zawsze jest tam około cztery razy więcej niż cena paragonu. No to z niecałe dwa miliony by było. Tak z tysiąc osiemset, Boże, co ja mówię, milion osiemset tysięcy około. Już podciągniemy pod to dwa miliony. Dobrze, oczywiście setnego poziomu paragona nie zdobędziemy, nie ma szans.
No chyba za mało jest małpek podwodnych. To po pierwsze. A po drugie, totemy by jeszcze były potrzebne Heraldo, jeżeli nie gramy w koopie, żeby samemu osiągnąć setny poziom. No ale dobra, setnego poziomu nie potrzebujemy. Jak będzie, nie wiem, minimum sześćdziesiąty stopień, to będę zadowolony. Może osiemdziesiąty, jak się uda. Okej, bat pokonany. Szybciutko, także miło. Ciekawe, czy jak użyję morskich taktyk, to czy może buffować Paragona, ale chyba nie, Paragona pewnie nie będzie mogła. Swoją drogą Brickell fajnie tu wszystkich buffuje morskimi taktykami na dwudziestym poziomie. Wszystkie małpki podwodne. <laughs> Jest różnica, zdecydowanie widać. Trzy bady, też nie straszne. Zniszczone wieloryby latające, fioletowe. No fajne są te skiny. W końcu zmieniłem po takim czasie długim jakiś powiew świeżości. Jak to tam wygląda? O, nie wiem, czy to już jest max. Nie, chyba więcej mogę. A nie, chwila, chwila, moment. Nie, już chyba... Dobra. Chyba więcej jednak nie mogę. No to źle policzyłem, to cztery razy więcej, ale się liczy ta podstawowa cena też. No dobra, myślałem, że nie. Tak, wygląda na to, że to wszystko. Dobra, więc włączmy autostart, niech tą rundę sobie przejdą normalnie. I zaraz sobie zrobimy paragona. Dobra, moi drodzy, Rdzeń Morskiego Oblężenia, najnowszy paragon. O ile się nie mylę, to... Tak, trzeci wojskowy paragon. A więc dobra, zobaczmy, jak to się prezentuje. Niech będzie. O, siedemdziesiąty dziewiąty stopień, czekajcie, nie, nie, nie. Ja chcę dobić do osiemdziesiątego, chociaż, czekajcie, czekajcie. Chociaż szczerze mówiąc, tak pomyślałem, to nie wiem, czy się da. siedemdziesiąty dziewiąty to jest chyba max. Bez totemów Heraldo i bez koopa. No ale zobaczę, jeszcze parę rundek zagram. No i teraz tak, osiemdziesiąty trzeci. I przy tym zostajmy, bo nie wiem, czy setny by się dało zdobyć. Bez totemów. Okej. Rdzeń Morskiego Oblężenia. Jaki ogrom... O Boże, patrzcie, <laughs> ogromny jest ten paragon. Boże. Jeden chyba z największych. No dobrze. Oczywiście ma w sobie różne umiejętności i style wszystkich trzech ścieżek, tak jak to powinno być w paragonach.
Także zobaczmy, puśćmy sobie jedną rundkę. Powolutku. O, właśnie, dobra, teraz go widzimy w akcji. Dobra, widzę, że pierwszy główny atak, który można zobaczyć, to ten tutaj, z tych rakiet balistycznych, ze środkowej ścieżki, które są oczywiście znacznie szybsze. No i oczywiście silniejsze. Jednym strzałem rozwala te D D T. Dobra, jest drugi atak, widzę. Aha, patrzcie, na D D T. Nie mógł zaatakować tym drugim atakiem, ponieważ one mają kamuflaż. Ten paragon nie widzi kamuflażu. W takim razie tym środkowym atakiem, znaczy pfu, tym zwykłym atakiem z pierwszej ścieżki. E, tak, tak to wygląda. Tak, tylko ten środkowy atak. Widzi kamuflaż tej rakiety balistyczne. A pierwszy atak, czyli te darty, o ile się nie mylę, atakują wszystko inne. O, patrzcie teraz, jaka masakra. On puszcza się tego może znacznie więcej niż normalnie. Tak, ma te rzutki. Co trzecia ścieżka. Widzę. Też oczywiście strzelają znacznie szybciej i są znacznie potężniejsze. <laughs> Sekundę rozwali kilka albo kilkanaście B F B, no ale to można było się spodziewać po Paragonie. Dobrze, teraz tak, możemy oczywiście się zanurzyć. Tak jak pierwsza ścieżka. I wtedy, z tego co wiem, to działa to samo, co jakbyśmy mieli wzmacniacz. Czyli skraca odnawianie o dwadzieścia procent. Bohaterowie zdobywają doświadczenie pięćdziesiąt procent szybciej. No i jeszcze odnawia... A, umiejętności odnawia pięćdziesiąt procent szybciej chyba wodnych małpek. Tak, skracają się o połowę. To ma w sobie. I jeszcze to jest ciekawe, dodatkowo zwiększa obrażenia i przebicie herosów i innych podwodnych małpek w pobliżu. Ciekawe, można by to sprawdzić. Weźmy na przykład ciebie. Jak jest zanurzony, to ma ten atak, co reaktor blontonowy. Ale on niestety jest bardzo słaby i z mobami sobie nie radzi za dobrze. Dopiero jak się wynurzymy, no to wszy-, wtedy wszystko zmiata z powierzchni ziemi.
Tak, to zanurzenie jest po to, żeby właśnie buffować wszystkich wokół. Widzicie, jest nowa ikonka kapitana, widać ją. Teraz jest taka przyciemniona, bo jestem wynurzony. Jak się zanurzymy, to wtedy znowu jest aktywna, tak. Buffuje wszystkich herosów i małpki podwodne w okolicy. I tutaj mam zapisane, że bohaterom zwiększa się atak chyba o pięćdziesiąt procent. Nie, to jest pięćdziesiąt procent cooldown, czyli trzydzieści trzy procent zwiększa się szybkość ataku, pięć razy większe obrażenia, trzy razy większe przebicie. Wszystkim małpkom podwodnym w okolicy zwiększają się obrażenia siedmiokrotnie i trzykrotnie przebicie. Okej. Ciekawe. O, i jeszcze co ważne, zmniejsza odnawianie, czas odnawiania umiejętności paragonów innych ponoć o dziesięć procent. A tego wzmacniacz nie robi. No, trzeba by było to przetestować. Tak, jego widzę już nie wzmacnia. Tylko małpki podwodne i herosów faktycznie. To zanurzenie, dobra. Zróbmy sobie na szybko. Może być nawet najsłabszy. Nie wiem, czy mnie będzie stać w sumie. Będzie. Niech będzie ten paragon. Na moment. I podobno... Tak, widzicie, patrzcie. Teraz działa to. Działa na paragonach, ok. Zanurzenie rdzenia morskiego. Tak, i podobno to zmniejsza odnawianie się czasu umiejętności o dziesięć procent. Ciekawe, przydatne. E, dobra, nie chcemy ciebie tutaj. I okej, jeszcze na koniec. Została nam główna umiejętność. To się chyba nazywa Final Strike, czyli coś w stylu finałowego uderzenia. Zaraz spróbuję to przetestować. Co ciekawe, mogę tego użyć, jak jestem zanurzony. Dobra, gdy tego używamy, to pokazuje się odliczanie. Nie możemy wtedy atakować. Nie mamy naszych dwóch głównych ataków. O, widać było, puszczamy takie trzy ogromne rakiety nuklearne pewnie, które zmiatają wszystko z powierzchni ziemi. I zostawiają jeszcze na dodatek po sobie takie odpady radioaktywne, które też zadają ogromne obrażenia wszystkim blonom, które w to wlecą. O, widzicie? Teraz jestem zanurzony, nie atakuję. A te blony wszystkie giną od tych odpadów tutaj.
Dobra, one tam trwają, widzę kilkanaście sekund. Dobra, i z powrotem się wynurzamy i atakujemy. Ten Final Strike ma ogromny cooldown. Ze sto sekund, albo nawet więcej, sto dwadzieścia. Okej, spory, ale czy czasem wzmacniacz nie działa? Na ciebie, to jest ciekawe. Trzeba sobie sprawdzić. Nie, wzmacniacz... Ja nie widzę, żeby działa na tego paragona, więc pewnie nie działa. Dobra, ciekawe. To zanurzenie tak, no nie jest, to jest słaby, słabiutki atak. To jest po to, żeby buffować herosów i inne małpki podwodne. No i paragony, umiejętności, żeby się szybciej odnawiało dziesięć procent, tylko po to to jest. Ale szczerze mówiąc, to nie wiem, czy nie lepiej po prostu, żeby on był cały czas wynurzony i atakował. Czy to nie jest lepsze? Nie wiem, jakie to by miało synergię mieć, to zanurzenie. Może coś fajnego dałoby się zrobić, ale wydaje mi się, że o wiele lepiej jak jest wynurzony zupełnie. Jeszcze raz sobie ten Final Strike odpalmy. Dobra, zanurzmy go. O, zaraz. D D T trzeba porozwalać. A, tu są, no tak, D D T. Jak teraz to odpalę, to nie pokonam tych D D T. Trzeba sobie inną falę jakąś wziąć, gdzie ich nie będzie. O, najlepiej sto czterdzieści, bo tam są ufortyfikowane bady. To będzie idealna fala, żeby przetestować ten Final Strike. Zobaczymy, jak silny jest naprawdę. No także mi się bardzo podoba. Jeszcze strasznie jest ogromny. <laughs> Niesamowite, jak ogromna jest ta łódź podwodna. Jeden z największych paragonów. Chyba tylko Wielka Zagłada jest większa. A, no i może ten Nawarch mórz. No bo tu połowa tego paragona to jest pod wodą już. Ciekawe, ten paragon jest tak ogromny, że nie może się zanurzyć, tylko ten <laughs> kapitan się ukrywa. <laughs> I to jest całe zanurzenie. Śmiesznie to wygląda. Weźmy jeszcze raz tego Final Strike'a. No tylko to jest najgorsze, że trzeba czekać aż piętnaście minut, zanim się to uruchomi. Przez ten czas ten paragon nie może atakować w ogóle. Nawet jak jest zanurzony. E, no ale niezły jest, niezły. Pousuwam sobie wszystko, żeby sobie miniaturkę zrobić <laughs> chyba. Pewnie. To może zostać jeszcze? Dobra.
Ja chciałem przetestować na sto czterdziestą rundę, dobra, trudno. Pokaż, jak sobie poradzisz z ufortyfikowanym badem. No, nieźle. Nie najgorzej, muszę przyznać. Jeszcze jeden chyba będzie. No to już zwykły. Chciałbym odpalić jeszcze raz tego Final Strike'a na bada. Tylko nie wiem, czy zdążę, szczerze mówiąc. To jest troszeczkę ryzykowne, ale spróbuję, to będzie śmieszne. No, dawaj, powinienem zdążyć. Zobaczymy. A ja zdążę. Pięknie bada rozwaliło. I są te odpady. Tak, wszystko jest niszczone. Też pięknie. Też ogromne obrażenia to zadaje. Nie wiedziałem, że aż tak. Leży to trochę czasu. Nie, nawet sporo, więcej niż myślałem. Z dwadzieścia, nie wiem ile tam było, z trzydzieści sekund. A to tak strzelam, bo nie wiem dokładnie. No jakby odpady w prawdziwym życiu tak szybko znikały, no to <laughs> by było bardzo miłe, muszę przyznać. No dobra. Także tak się prezentuje Rdzeń Morskiego Oblężenia. Jeden ogólnie z tańszych, tak jak wspominałem. Chyba tylko Małpi Plazmowy Mistrz i Glewius są tańsi? Chyba tak, także hmm. No zobaczymy, jak będzie boss. Jutro, będzie sobota. Mam nadzieję, że zrobią specjalnie pod tego Paragona walkę z bossem. To pewnie sobie nagram odcinek, zobaczymy. Żeby go przetestować na bossie. Ładnie sobie daje radę, ładnie. No dobra, więc chyba ode mnie to tyle w tym odcinku. Paragon zobaczony, przetestowany, ślicznie wygląda. I przede wszystkim jest skuteczny. Jeszcze na koniec sobie raz odpalimy umiejętność, tylko tam, gdzie by nie było D D T jakiś, no by było miło. Dobra, może nie w tej fali, tylko w kolejnej. Dobra, odliczanie. O, D D T lecą, no tak. To może nie w tej fali. A chociaż te miny tam z tyłu sobie dają radę, dobra. Pff. Ślicznie, zmasakrowane wszystko zostało. No dobra, także tyle ode mnie. Zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Będziemy dalej sobie tam patrzeć. Jeszcze troszeczkę kontentu zostało w wersji czterdziestej pierwszej. No a jak na razie, jeżeli chodzi o ten odcinek, no to to by było na tyle. Siema!